Dzisiaj sprankuję Karolcię jako labubu i będę ją prankować, aż zmienię się w tego ogromnego labubu i zjem Karolcię. <laughs> Haha.
Wow, ale fajne centrum handlowe! I zobaczcie, nawet jest sklep z labubu. Ja zawsze chciałam mieć labubu i wszystkie kolory tutaj są. Jakiś muszę wybrać, ale najpierw chyba pójdę coś zjeść, bo jestem mega głodna od tego ogromniastego spaceru.
O, zobaczcie, widzicie, ja się tutaj zaczajam i właśnie Karolcię obserwuję. I to jest idealny moment, zanim ona wróci do tego sklepu z labubu, to musimy podstawić własnego labubu, w którego się zmienię i on będzie gigantyczny i Karolcia go kupi, a ja zeżrę Karolcię, bo ona kupi tego labubu. <laughs> Haha. Dobra, mamy mało czasu, Karolcia zaraz tu przyjdzie. Najpierw trzeba postawić tego gościa i zrobić z niego takiego labubu pięknego, ale na razie on jest za malutki, więc trzeba go powiększyć. I myślę, że taki będzie idealny, bo jest dużo większy od nas już. No dobra, może jeszcze troszkę większy. No i teraz jest piękny, a jak się w niego zamienię, to jeszcze bardziej ten labubu urośnie i zjem wtedy Karolcie tym labubu. <laughs> Haha. A teraz szybko muszę się gdzieś schować, zanim Karolcia wróci i będziemy mogli zrobić super pranka.
No dobra, w końcu się najadłam. Była pyszna pizza i teraz chyba możemy zejść na dół i w końcu wybrać te labubu. Zaraz zobaczymy w ogóle, jakie są kolory, bo ja zawsze chciałam mieć labubu, zawsze. No dobra, i tu są takie jakieś żółte, zielone, niebieskie, czarne. Kurczę, chyba trochę ich za dużo, bo nie wiem, którą wybrać.
Zobaczcie, Karolcia już tam jest, na pewno zaraz zauważy tego ogromnego labubu i jak tylko go zauważy, to ja będę mógł się w niego zamienić i ją zeżrę. <laughs> Haha.
Tutaj trochę ich jest za duży wybór, ale chyba wiem, bo chyba najbardziej mi się podoba ten, on będzie mi pasował do mojego różowego ubranka, tak kupię go i będę miała. Tak, juhu, w końcu kupiłam moje pierwsze labubu.
No nie wierzę, jak to jest możliwe! Karolcia była tam przecież i jest tam... Muszę uważać, żeby się skitrać. Ale wy to widzieliście, przecież ona kupiła ten mały labubu, jak nie zauważyła tego ogromnego, no miała ten ogromny kupić!
Juhu, w końcu mam labubu, zobaczcie, on jest taki piękny. Jeszcze nie wiem, gdzie sobie go przyczepię, albo po prostu będę go nosić w końcu.
O nie, muszę jakoś Karolcie tutaj zwabić, ale uwaga, mam na szczęście potkę na niewidzialność. Mam przyszykowane ciastka i zaraz zwabimy Karolcie, ona przyjdzie do tego labubu i go kupi, zobaczycie. Dobra, więc tak, tutaj rzucamy sobie potkę na niewidzialność i patrzcie, już mnie nie widać. I teraz idę szybko podrzucić jej te ciastka. Gdzie ona jest? Gdzie jest Karolcia? Ja jej dam. Ona nie zauważyła takiego wielkiego, przepięknego labubu. Jak ja mam zeżreć? Zaraz zeżremy Karolcie, tylko teraz tak, idziemy tutaj na górę. O, tutaj ostrożnie się zakradamy i ciach, tutaj szybko ciasteczka, właśnie, tu ciasteczka, tu ciasteczka, żeby ona bardzo lubi ciasteczka.
I musi przejść przez te ciasteczka, musi je wszystkie tutaj zebrać i zaraz zobaczycie, że będzie ona tutaj podejdzie i teraz się na pewno wystraszy tego labubu. O tak! Teraz o, niech idzie do samego labubu i go kupi, a ja wtedy się zamienię w tego labubu i ją zeżrę. Dobra, to ja się tutaj zaczajam i ona na pewno teraz się wystraszy tego labubu.
O, czemu to ciastka leżą? Ktoś rozsypał ciastka? O, patrzcie, to są ciastka z orzechami. Ja bardzo kocham ciastka. Możemy sobie pozbierać i może trochę zjeść. O, ale tam jeszcze na dole są. Ale dużo tych ciastek.
Dobra, zobaczcie, Karolcia już jest tak blisko, na pewno zaraz, o tak, to już teraz kupi tego gigantycznego labubu.
No dobra, ale chyba wezmę jeszcze te dwa, bo już mam ich 19 i nie chce mi się jeść. Pęknie mi brzuch, bo jeszcze przecież jadłam pizzę, ale tu jest Ikea. I tak wiem, chyba kupię malutkie łóżeczko dla mojego labubu, bo on nie ma i gdzie będzie spał? Tak, idziemy zobaczyć, widzowie, czy jest coś fajnego w Ikei.
No ja nie wierzę, jak to, czy wy to widzicie? Oj, zaraz mnie zauważy. Szybko, zanim mnie zauważy, muszę się schować. No nie, no nie wierzę, no ona już prawie była przy tym labubu i co? I w ogóle go nie kupiła. O nie, dobra, koniec tego, koniec żartów. Idę szybko do tego labubu i ja się w niego teraz zamieniam. No, zobaczcie, ile ciastek tutaj było. Ja się zamieniam teraz w tego labubu i koniec, kropka, ja już zżeram Karolcie od razu. Uwaga, uwaga i hop! Halo, no co jest? Serio? Pasek strachu muszę wypełnić? No dobra, czyli żeby zamienić się w tego labubu i zjeść Karolcie, musimy wypełnić ten pasek strachu, który jest na górze. A żeby to zrobić, musimy wystraszyć jakoś Karolcie.
Ale tutaj jest dużo ładnych mebli i tutaj jakieś obrazy, półki, ale kurczę, tu są chyba same takie duże i to będzie za duże dla labubu. Może na dole będą jakieś mniejsze, musimy zobaczyć, żeby miał swoje łóżeczko do nowego domu. Idziemy na dół zobaczyć.
Karolcia zaraz wyjdzie z Ikei, ale zobaczcie, co ja mam. Teraz ją na pewno mega wystraszę. Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? Widzicie? To jest super pułapka, którą ja zostawię teraz na Karolcie. Ona tu pewnie zaraz będzie schodzić, więc ona to jest szara pułapka. Więc ja tu wywalę pewnie podłogę, o, i ona tutaj będzie przechodzić przez to i wpadnie w tą pułapkę i na pewno się mega wystraszy. Ona nie lubi pułapek, ona strasznie się boi wszystkich pułapek, ale to będzie prank. Dobra, ja się teraz szybko chowam tutaj, gdzieś się skitram tak, żeby nas Karolcia nie widziała i możemy teraz podglądać, jak idzie i się złapie w tą pułapkę.
No to schodzimy na dół i patrzymy, czy może tutaj są jakieś malutkie łóżeczka dla labubu, ale nic nie widzę. Chyba musimy poszukać może jakiegoś innego sklepu, bo to jest wszystko za duże. No to idziemy, może w tym centrum handlowym też jest jakiś inny sklep meblowy. Wychodzimy szukać innego sklepu. A co to jest? Ale fajne, to chyba jakieś te nowe atrakcje tego centrum handlowego. Zobaczcie, widzowie.
Mini pułapka!
No co jest? Ja nie wierzę, ten pasek się tak malutko wypełnił, on ledwo co podskoczył, a Karolci się to spodobało. Aj, zapomniałem, że ona tak uwielbia zakupy i ona wszystko traktuje jako atrakcję. Musimy zrobić inny plan. Zanim Karolcia zgłodnieje, szybko musimy iść na górę, bo zobaczcie, Karolcia lubi dużo jeść, dopiero zeżarła ciastka, ale jej to nie wystarczy. Więc patrzcie, tu jest Pizza Hut, KFC, wszystko. Ona pewnie zaraz będzie chciała zjeść KFC. O, ona bardzo lubi kurczaki. Pizzę niedawno jadła, więc KFC teraz. O, tak, ja mam super plan. Zaraz tutaj przejdę i zobaczcie, co zrobię. Postawię takiego gigantycznego spranki z fazy. To już nawet nie wiem, która to jest faza. I zobaczcie teraz. Teraz jak Karolcia będzie chciała zamówić, to się na pewno mega wystraszy. I wtedy już pasek będzie wypełniony do końca. Ha, ale to będzie super, mówię wam. Ale żeby się to udało, to pamiętajcie, żeby kliknąć teraz subskrypcję na kanale, żeby mi super pomóc. I lecimy.
Ale tu śmieszne te atrakcje wymyślają dla kupujących. No ale dobra, trochę się pośmialiśmy i w sumie chyba zaczynam być głodna. A pamiętam, że tam chyba na górze było KFC, a ja bardzo lubię kurczaki i w sumie dawno już ich nie jadłam, więc sobie pójdę i kupię jakiś kubełek i zjem. Uwaga, gdzie to było? To jest Subway, coś tu, dalej, dalej, dalej. Chyba tu. Ła, co to jest? Jakiś ogromny potwór na mnie patrzy. O nie, zostaw mnie, potworze! Chyba się zesikam ze strachu, muszę biec do łazienki, pomocy!
O nie, szybko muszę zdążyć, dobrze, już prawie cały pasek, ale zanim Karolcia mnie zauważy, szybko muszę przed nią wejść do damskiej toalety i na chwilę tu zablokować drzwi, żeby ona nie przyszła, bo teraz musimy jej zrobić pranka. Karolcia będzie na pewno chciała tutaj wejść do toalety, a tu jest przycisk! Ja ten przycisk mogę wykorzystać na ostatniego pranka, dzięki któremu zamienię się w labubu, bo pasek strachu się wypełni do końca. Zobaczcie, jak ja tu podstawię redstone'a, to to wszystko działa, więc tutaj trzeba zacząć budować kolejne rzeczy. O tak o, trzeba zrobić. I tak o, żeby to tutaj dociągnęło, bo ona wejdzie tutaj do tej toalety, ale tą toaletę ja muszę tutaj wypełnić inaczej. Ja tą toaletę muszę wypełnić TNT. O nie, tutaj jedno widać, więc nie, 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 tu może być tylko jedno TNT. Takie, żeby nie było go widać. I teraz tego redstone'a trzeba tutaj doprowadzić. No ja mam nadzieję, że to zadziała.
Co to był za ogromny potwór i co on tam robił w KFC? Szybko chowamy się do łazienki, Boże, jaki on był straszny i obrzydliwy, pomocy!
O, tak zadziałało, jest! Ha, ha, ha!
A co to wybuchowa toaleta? Co to się dzieje? Pomocy!
Szybko, muszę się tutaj schować, żeby ona mnie absolutnie nie widziała, bo będzie przypał.
O nie, to chyba ten potwór zrobił! Musimy stąd uciekać!
Ale tak, w końcu mamy pasek do końca! I ja mogę się zmienić teraz w tego labubu. Chodź tu mój! I zobaczcie, jaki jestem piękny. O, teraz można normalnie wyjść i zeżremy Karolcie, ale to będzie super!
Pomocy! To centrum jest nawiedzone, szybko musimy stąd uciekać tutaj w dół, szybko! Gdzie jest wyjście?
Ła, jest Karolcia! Ła, ha, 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 ha. Chodź tutaj!
Co to jest?
Teraz cię zeżrę!
Ogromny Labubu, zostaw mnie, pomocy!
Nie, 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 ja cię teraz zeżrę, uwaga! A, ha, ha.
A!
A.
O nie, ogromne labubu mnie połknęło chyba, gdzie ja nie chcę do jego brzucha, pomocy, o nie!
Ple, fu. Ha, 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 to byłem ja, Karolcia, to ja, Cebulsonn, to był prank!
O nie, mogłam się domyśleć, że to ty.
Mam nadzieję, że zdążycie tutaj wejść na ten odcinek, który się wyświetla szybko. Mam nadzieję, że zdążycie kliknąć, bo zaraz ten odcinek się skończy i już możecie nie zdążyć. Uwaga, 3, 2, 1, pa!